Jeden leży, jeden leży, jeden leży. No jak on tu był? Chłopie, jak on tu był? Jest dziura, roztargałem sobie koszulkę, grając w Fortnite. A w dzisiejszym odcinku naszym zadaniem będzie zrobić tier listę miejscówek. Tego jeszcze na kanale nie było. Na samym początku będziemy losować na kole fortuny miejscówkę, na którą lecimy. Później zostajemy tam do strefy, a na koniec gierki na przygotowanej przeze mnie tier liście będziemy robić ranking miejscówek. Także stawcie suba, łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Właśnie, i dzisiaj z nami jest oczywiście 8 piłek.
Ja, ole, ole, amigo.
W takim razie, jaka miejscówka będzie pierwsza? Zobaczymy. Pierwsza miejscówka to jest Zguba żołnierza. Na pewno plusik, bo na tej miejscówce wydaje mi się, że jest dosyć sporo jakiś...
Nie no, od razu Robal mi wyskoczył.
O kurde, chyba ziomka mam. O kurde, tutaj jest dosyć sporo. No bo ja go trafić nie potrafię, no i ja się dziwię, czemu ja ginę cały czas.
Zabijam typa.
Też jednego zabiłem i drugiego rozwaliłem, dobra, nice. Bo ja tam z jednego...
Zabijam drugiego typa.
Dobra, nice. Ej, chyba mamy wolną miejscówkę już całą.
Ktoś tu jeszcze jest.
A musimy... Dawaj się piłek, rozwalić go?
Tak.
Dobra, nice. Miejscówka się wydała dosyć spoko, bo w sensie dużo miejsców, dużo skrzynek jest właśnie.
Młota. To jest plus właśnie.
Ta, no tutaj jest czasami, ta miejscówka jest akurat czasami zbagowana, bo... Ej, ziomek do mnie strzela? Nie wiem o, stamtąd, tam, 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 tam. 24? Dobra, leży, na spokojnie. Są takie momenty, że mnie cofa. Jak będę miał taki moment na ekranie, to się wam pokazuję w tym momencie na ekranie. Auto jedzie. Jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek. O, no chłopie, nawalasz z tego minigana. 24 dostał.
Nawalam.
O kurde, co to było? Nawala. Daj mu pompę, daj mu pompę. Daj mu pompę, daj mu pompę. Ten dostał dużo. Jeden leży, jeden leży, jeden leży. Chodź do mnie, 8 piłek, chodź do mnie. Masz mgiełkę, lecz się, lecz się, lecz się tym. Myślałem, że jakieś dobre itemy nam przyniósł, tak szczerze. Chodź tu, cofnij się, cofnij się tutaj do mnie, 8 piłek. On ucieka, on ucieka, ziomek. On se uciekł. On tu będzie jeszcze pewnie wracał.
Poczekaj, niech się wychyli.
A jedzie do nas, ziomek robakiem tutaj jedzie. Jakiś tutaj, tutaj, tutaj. Poleciał młotem już tam gdzieś dalej. I tam jakiś kolejny biega, 40, 41 dostał. O, wychylił się, dawaj 8 piłek. Ej, lecę w niego tym, rakietami w niego strzelam.
Dostał! Nie żyje.
Ale leci tutaj robakiem, robakiem. Robak rozstegowany, 43 dostał. 22, kraka ma. 64 white tam za drzewem. No, poleciał już, na spokojnie, już jesteśmy bezpieczni, odeparliśmy.
A czekaj, czy podniosę go kartę.
Właśnie to nie był chyba ten od tej karty tutaj. Jak ten, no możemy już lecieć w sumie, nie mamy już strefy, więc jak najbardziej możemy tą miejscówkę opuścić. A jest ziomek po lewej? Ja w niego wjadę. Dostał white. O kurde, uważaj na drugiego, uważaj na drugiego. Leży ten. Dostał 48, dostał kolejne. Poleciał, poleciał, poleciał. Zasklinował się. Liczba killi oczywiście. W naszym tutaj podsumowaniu miejscówek. Jestem z nim w boksie. Kurde, ej, mamy, on nam full boxa dał. Uważaj, uważaj, uważaj się piłek, żeby on nam nie otworzył gdzieś tutaj zaraz.
Leczy się.
Gdzie on jest?
Mam 2 HP.
Dobra, uciekł nam niestety, kurde. Ale żeśmy go prawie rozwalili. No dobra, dobra, ta akcja akurat była. O, jest, jest, ja trzymam, ja trzymam, trzymam jak coś. Oj, to jest minigun, dobra. 8 piek, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Nie.
Leży. Ej, dobra, chłopie, jak mi w tej rundzie tak się dobrze idzie. Podniosę, podniosę, podniosę. O, ranga S. I ktoś do nas strzela od pleców. Uważaj, uważaj, uważaj. I tu w boksie jest, bo w tym, w sensie w krzaku. Dostał 34. Leży. Uważaj, 8 piłek, czemu ty nie widzisz, jak ktoś do ciebie strzela?
Nie wiem, za późno reaguję.
Oj, oj. Oj, oj, minigun, minigun, dobra, to jest możliwe, prawdopodobnie mój koniec. Jest tym bardziej, ja muszę na nich jakoś na blisko tutaj wbić. Leży jeden. O chłopie. O chłopie, to może być chłopie jeszcze wygrana z mojej strony. Tylko muszę mieć pompę przeładowaną. Poleciał, poleciał gdzieś, kurde, nie mam ammo nie miałem. Oj, no i jeszcze inni, kurde, ile ja dostaję. Nie mogłem się zabudować. No i znowu spam, znowu spam oczywiście, tak? Że na tym battlu są tacy spamerzy, chłopie, w gierkach. No nie wiem, czy to jest do ugrania tak szczerze. No jak on tu był? Chłopie, jak on tu był? Jakim, chłopie, cudem? Jak on... I tam był daszek. Ja... O kurde, ja sobie zrobiłem, chłopie, dziurę w koszulce. Bo zacząłem ją wciągnąć na dół. Ziomek pod daszkiem i to w takim miejscu, w którym on nie mógł być pod tym daszkiem. On tam nie miał fizycznie się jak zmieścić pod tym daszkiem. No co, oceniamy miejscówkę w takim razie. Było to top 2. Spoko skrzynki, spoko macy. No na spoko bym dał. No to pierwsza miejscówka na git. Lecimy na koło fortuny i losujemy kolejną miejscówkę. Baza banitów. To też była spoko miejscówka z tego, co pamiętam. To musicie za to, co zaraz zobaczycie, wstać sub łapki w górę, bo grając w Fortnite, nie widać może tego jakoś bardzo, ale tu jest dziura. Roztargałem sobie koszulkę grając w Fortnite. To jest dziura. Żeby lepiej trochę było to widać, bo tej koszulki tak średnio widać na tym nagraniu na kamerce. To jest ta dziura. Tu macie normalnie ten. Jest normalnie dziura. Także zostawcie subapkę w górę. I wbijajcie na TikToka, na którym streamuję.
Chyba fajnie tu jest. Jeśli o wygląd, to się nie podoba mi się taka miejscówka, taka spokojna.
No i kurczę, tak obeszliśmy sobie całą miejscówkę. Tak szczerze, to na razie pod względem skrzynek to jest ich mniej, a miejscówka nie jest jakaś o wiele mniejsza. Ale tak naprawdę to my nie mamy za bardzo w tym momencie co za bardzo robić na tej miejscówce. Usiądźmy sobie w jacuzzi. Ej, to jest w ogóle lecząca woda, ona leczy.
Luqaro?
No.
Lubisz pranki, czy nie?
Jakie pranki? Nie lubię pranków.
Sprankuję.
Dobra, wywaliło nam strefę, w końcu możemy stąd lecieć. O, jest ziomek. Ej, nawet daleko nie musieliśmy jechać, żeby kogoś znaleźć. Nie, no my ich autem porobimy. <laughs> Daj 8 piłek, rozwal go. Dawaj.
Muszę trafić. O, jest.
O, z góry strzelają. Tam, dawaj na nich lecimy chyba. 25. 25.
Dostał.
O, jak go wywaliło, chłopie, leży. Nice. Ale jakiś inny tam jest kolejny.
Ten jest mój.
120 dostał? Możesz go rozwalić na spokojnie. 120 dostał? Możesz go rozwalić na spokojnie.
Dostał, rozwaliłem go.
Skąd?
Skończyłem od ciebie więcej fragów.
No, ja lecę na ziomka, który mnie próbował rozwalić. Oj, oj, on coś ogarnia.
To już nie to samo, co tamci poprzedni. Spadł na dół? 25 w locie? No i nie leży. Ale gonimy, gonimy, gonimy. Może go... Ej, z helikoptera, uważaj, 8 piłek! Uważaj, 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 uważaj! Helikoptera, uważaj, 8 piłek! Uważaj, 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 uważaj!
Zabiłem go.
W helikopterze?
Nie! Tego na ziemi.
No to mówię, 8 piłek, uważaj na helikopter, stary! Bo ty masz, ziomek, jakąś chyba opóźnioną reakcję, o kurczę, a ja chyba też.
Wiem.
Nie mogę lecieć? No bo mogę lecieć, ja pierdzielę. Ja cię tutaj na razie zostawię i później po ciebie wrócę.
Ale dalej przynajmniej mam więcej od ciebie fragów.
No kurczę, ja bym tam bardziej patrzył na to, kto żyje, a kto nie. No bo lecę po twoją kartę 8 piłek. Szybki boksik, no i odradzamy. Jest 7 osób, 4 teamy. Ej, za nami ziomki jakieś?
Nie!
50 dostał? Tam jest jeden i tam jest drugi. Rakietnica, uważaj!
Ja. Tak się nie bawimy.
Jest na blisko, jest na blisko. Oj, to chyba jest koniec.
Ja go teraz pistoletem zabiję. A nie, jednak nie.
Jednak nie. Ej, dał mi, no co jest? Spróbuję stąd uciec. No, a to szybkie leczenie. 4. Znaczy jestem ja solo, jakieś dwa... Nie, czekaj, ja solo, jakiś ziomek solo i ten. Tam strefa idzie, już się raczej nie, już się nie odrodzę 8 piłek, bo oni tam stoją. Muszę uciekać do strefy. A nie, bo to w stronę strefy w sumie, to czekaj.
Rozumiem.
Ej, spróbuję cię odrodzić, tak szczerze. Bo jesteś odrodzony 8 piłek. Ja stąd uciekam jak najszybciej. No, już dostaję, już dostaję. Ale idealnie mam ten, ale idealną rotację dostałem.
Zabiję.
No i zginąłem! No czemu zginąłem? Ej, miałem przecież efekt mota na sobie, o co chodzi?
Zabiję.
Ale idealną rotację dostałem. No i zginąłem! No czemu zginąłem? Ej, miałem przecież efekt mota na sobie, o co chodzi? No to to są za błędy gry 8 piłek, no. Dam ci trochę macu, żeś to miał czym budować. Jest na, poskaczę na ciebie, 8 piłek!
Przepraszam.
8 piłek, czy ty możesz? Znowu top 3.
Do lobby.
I znowu przez błąd gry, no. No także jaka ocena 8 piłek?
Lepsza niż git.
No ja bym właśnie tą miejscówkę dał tak maksymalnie na git i to niżej niż poprzednią. To chyba tak zgodnie ja bym powiedział, że chyba jakiś taki gicik bym dał po prostu, ale niżej niż tamta. No to dobra, no to daję tutaj. No i lecimy losować następną, a następną miejscówką będzie, uwaga, uwaga, Destrukcja demona. Nie wiem, co to jest za miejscówka, tak szczerze. Ta miejscówka jest w ogóle jakaś taka strasznie duża. Zanim tutaj, póki jeszcze mam czas i nie biję się z jakimiś ziomeczkami, no to przypominam, zostawcie sobie łapkę w górę i bicie na mego TikToka. I możecie też napisać, widzowie, co sądzicie o... O, już jakiś leży. Co sądzicie o nowym tle tutaj na kamerce, bo nie wiem, na poprzednim odcinku to już chyba było to widoczne, ale nie wiem.
Nie, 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 nie.
Więc napiszcie w komentarzu, idę. Czy wolicie to, czy poprzednie.
Nie, zabiłem go.
Dobra, nice.
Nauczyłem się chyba w tą grę grać.
I chodź tutaj na te beczki. Ej, ziomek u góry. Dostał? Leży, dobra, nice. Ej, chłopie, tak szczerze, to w sensie na razie, mimo tego, że tutaj itemki mam spoko, to ja na razie bym te miejscówki zbyt dobrze nie ocenił. <laughs> Dlatego, bo no to też, ale wydaje mi się właśnie, że tych skrzynek jest mało, a jak już są, to są strasznie właśnie porozrzucane po tej miejscówce.
Jest brzydka.
Ej, leci na ciebie jeden, ziomek na ciebie leci, 30 dostał jak coś?
Zabity.
Dobra, najsik. I w ogóle wywaliło nam strefę, więc możemy już stąd lecieć, kurde, próbować wygrać gierkę. O, jakieś strzały są na początku, jakieś ziomki tutaj tam są. Ale oni mnie nie widzą na razie nawet. Tam ziomek ma white'a jeden. Leży. Nice! On ma mityka, chłopie miał. Gdzie ty jesteś? Kolego?
Tutaj na dole.
Ja właśnie jestem u góry i mam tutaj dosyć intensywnego fighta, nie powiem, że nie. Oj, oj, oj. Ziomek mi wszedł do boksa. Zaboksowałem go. O kurde. Ja pierdziel, zginąłem przez przypadek. No nie, no nie, no nie, no co to jest za gówno, no czemu ja nie umiem grać? To był Ashwin, 8 piłek, musisz się skupić na tej kurde gierce, no nie, 8, uciekaj stąd, uciekaj młotem, uciekaj młotem, 8 piłek.
Nie.
Ja tą miejscówkę tak szczerze bardzo średnio, ja bym nawet na słabe ją dał, bo mało skrzynek, wszystko tu jest słabe, ja ją daję na słabe.
Średnia było.
To widzę, była ostatnia miejscówka oceniana dzisiaj. Jeszcze pojawi się na pewno z tego short i pojawi się z tego więcej odcinków, więc wyczekujcie nowych odcinków i shortów. Zostawcie suba, łapkę w górę, wbijajcie na kanał 8 Piłki, no i siema.
Dokładnie. Yo.